Zosia poczeka i będzie wkładała cebulki, co? Może być?
Michał, będę mógł tobie? Tak. Ja już ostatni. Pójdę do niego. Nie! Dżdżownicy się nie je! Oni mówią, że dżdżownice są przebrzydłe i obleśne. To nieprawda jest.
Prezydent wie jak.
Teraz pan prezydent robi próbę, zobaczymy, czy się nauczy.
Ja spróbuję.
Dobra.
Tylko
Tutaj będzie łatwiej. Tutaj.
Tu?
Całej siły trzeba.
O ja, to nie takie łatwe.
Jeszcze tak zakręcić.
Ja myślałem, że to łatwiejsze zadanie.
Trzeba jeszcze o tak pomieszać. O tak.
No ale to jest za głęboko troszkę.
No już tak za głęboko nie, chyba że duża ta.
nie wyrośnie.
No.
To co, mamy podsypać ziemi, czy nie?
Tak, można troszeczkę.
O!
Tak.
Dobra.
I o tak, o.
Dobra, biorę tego, o tak.
O, tak, o, i już jest.
Tak.
Tak cebulkę trzeba.
I musi prezydent zapamiętać, która to była.
Tylko czekajcie, bo tutaj coś mi tu nie chce.
Tabliczkę trzeba postawić.
Nie, pan robi dziurę.
No.
I teraz zasypać.
Jeszcze raz. Dobra.
Cebulka I ziemia.
Dobra.
Zasłoniłeś wiadro.
Ja wiem, jak zapamiętać.
Super.
Trzeba będzie wielki krok. A tutaj będzie cebulka.